Dzień dobry moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mikołaj, a przed wami dziesiąty materiał z gry Doom Eternal. Przed nami czwarta lokacja fabularna, baza łowców zagłady. No, tutaj chyba już jakiegoś wprowadzenia konkretnego nie mamy, bo chyba było w poprzedniej lokacji, tak jak to było kiedy grałem na live'ie. No i mamy kolejnych demonów do zabicia. Wybaczcie, że dawno nie było filmu, ale nie chciało mi się. <laughs> Tak najprościej mówiąc. Dobra. Lecimy z nimi. A, no tak, bo ja poprzednio znowu wróciłem sobie na chwilę do Dooma i teraz będzie mi się mylić z Doomem Eternal, gdzie tu się słabe punkty niszczy, a tam się nie niszczy. Strzelamy po prostu z czego popadnie do czego popadnie. No dobra, no to giń Mankubus. Dobra, super strzelbę muszę ammo odnowić. Chodź tutaj. Bodajże w poprzedniej lokacji udało mi się dokładnie nabić chyba tą umiejętność, że podpala mi demonów, bo była tam grupka demonów, a ja resetowałem punkt kontrolny, aby sobie to nabić. Bo to jest bardzo przydatne, jeżeli ja mogę sobie pancerz teraz tak szybko odzyskać. E, uniknę przez to śmierci. <laughs> e, zbyt szybko nie, nie umrę po prostu. O, tak najlepiej mówiąc. E, dobra. Ty dostaniesz w głowę, albo nie dostaniesz w głowę, albo dostaniesz w nogi, albo w dupę. Oj tutaj. Pięknie, ładnie. Ktoś jeszcze? Ktoś jeszcze chce się ze mną bić? Chyba nie za bardzo. Wszyscy stchórzyli, jak zobaczyli, kto tu przyszedł. Dobra. Lecimy sobie. Mamy wyeliminować Digaranaka. Będziemy do tego dążyć. Czyli to jest drugi kapłan.
Pozycja kapłana nie zmienia się. Jego ochrona jest w placówce przed tobą.
Za niedługo tej placówki nie będzie, bo będzie tu pustynia popiołów. Jak Doomslayer będzie z niej wychodził. Dalej mi fotel strzela, więc jakbyście to słyszeli, to wybaczcie mi. Muszę go nasmarować jakimś olejem, ale na razie mi się nie chce. <clears throat> Lecimy dalej. Tam dużo osób pisało, kiedy Doom, dokończ Dooma, co z tym Doomem? Macie Dooma, proszę bardzo, niespodzianka. Happy birthday to you. Jest, jest energia, dopiero wstałem, nikogo nie mam w domu, mogę się wydrzeć na całą chatę do tych demonów, więc, <laughs> więc akurat połączyłem te dwa warunki, jakie, jakie są tu spełnione, aby tego Dooma nagrać w końcu. Bo miałem Far Cry'a nagrać, ale pomyślałem, Dooma dawno nie było, no nagram tego Dooma. Dobra, weźmiemy sobie karabin plazmowy.
I tak bardzo ubolewam nad tym, że nie gram na ultra przemocy albo na koszmarze, ale powiem wam tak, przy moich ostatnio chęciach do gry i tym, że dużo się denerwuję, to ja bym z chęcią zagrał na tym koszmarze, ale sami wiecie, <laughs> raz, że pewnie stchórzę i mi się odechce nagrywać, to jeszcze będę się wnerwiał niepotrzebnie. Gram na normalu, to jest poziom, który... To nie jest najłatwiejszy poziom, więc nie ma mnie za co tak naprawdę hejtować, bo jest to normalny poziom, czyli taki domyślny, jaki twórcy dali. Łatwy to jeżeli jakby ktoś naprawdę nie dawał rady. A Doom to Doom, trzeba wiedzieć, w jaką grę się gra. Stąd normalny to jest normalny, nie? Dobra, musimy wskoczyć tutaj. Teraz tutaj. Tutaj. Mamy leczonko, mamy modbota. No i kupimy sobie <laughs> mikrorakiety. Co wy na to? Mikrorakiety. Mogłem sobie kupić uderzenie cieplne, ale kupię mikrorakiety dla odmiany. Zmienię sobie na razie. No i gdzie teraz? Gdzie teraz? Poczekajcie, bo ja ominąłem sekrety znowu. <laughs> Ale chyba musiałem tu przyjść, żeby je odblokować, bo tutaj dopiero mamy ściankę wspinaczkową. E, I teraz tak. E, a nie, ja tu byłem chyba już. Albo nie? Chyba byłem gdzieś tam poniżej. Dobra. Lecimy, tutaj mamy punkcik pretorski do ulepszenia naszej postaci. E, punkt pretorski. No dobra. Zobaczmy, co możemy ulepszyć. Mam osiem aż tych punktów. E, szybsza zmiana broni, jakieś tam pity, srity, nie, do eksploracji na razie. Hmm. Kurczaczki. Moż-, możliwość dwukrotnego strzału przed odnowieniem. Wielką chęcią, to mi się przyda. Szczególnie na kako, kako demony. Pokazuje na automapie spanie. Większy promień odsłaniania, ujawnia na automapie pozycję wszystkich przedmiotów wzmacniających. Kombinezon przeciwpromienny utrzymuje mnie obrażeń, nie niewrażliwość, no okej. Okay. Po zniesieniu beczki wypadnie z niej amunicja. To jest ciekawa umiejętność, bo no amunicja wiadomo. Ale chyba sobie kupię to. Szybsze odnawianie po użyciu. Idziemy w granaty. A tam sekrety to większość sekretów to ja znam na pamięć, więc nie potrzebuję tego. E, dobra, tu mamy one-upa, więc bierzemy tego one-upa. E, co się dzieje? Aha. A, otworzyło mi przejście, no dobra. Lecimy dalej. W ogóle to jest chyba pierwszy raz, kiedy nagrywam Dooma na statywie, więc nie będziecie słyszeć już tam jak walę w biurko albo w coś, żeby wiecie, nie było czegoś takiego, bo ja korzystam z technologii autoduckingu, która sprawia, że gra się ścisza w momencie, kiedy ja coś mówię. A czasami było tak, że przez przypadek walnąłem w biurko i mikrofon to odebrał jako dźwięk i wtedy się ściszało, kiedy nawet nic nie mówiłem, więc teraz nie będziecie raczej słyszeć mojej klawiatury, jakichś tam innych rzeczy. Znaczy to jest bramka szumu, więc raczej usłyszycie klawiaturę w momencie, kiedy będę coś mówił, ale rzadko będę klikał, bo to tylko podczas walki, a podczas walki zbytnio się nie odzywam. Choć w sumie to zależy, różnie to bywa. Słaby punkt Różak. Mamy przed nami kolejnego demona, nowego, Różaka. Różak to potężny demon taranujący gracza swoim przednim pancerzem. Ogon to jego słaby punkt, przeskocz Różaka podwójnym skokiem lub odskocz mu z drogi, a następnie strzel w ogon, by zadać ogromne obrażenia. Więcej informacji na temat słabych punktów demonów znajdziesz w kodeksie. No dobra, Różaka znamy. Jest to jedyny demon, który w Doomie dwa tysiące szesnaście miał słaby punkt. Teraz e, zostało to rozwinięte o innych demonów. Bo mamy Mankubusa z wieżyczkami, mamy tego, e, jak on się nazywa? Impa, nie, nie Impa, tylko Arachnotrona, mamy Revenanta i wiele innych demonów. Więc e, no, Pinky, czyli Różak, był jedynym w Doomie dwa tysiące szesnaście, który miał alternatywę, żeby go zabić. Wystarczyło strzelić w jego miękki ogon. No i teraz mamy go tutaj w Eternalu. Ale z tymi wszystkimi umiejętnościami, odskokiem, tym przyciąganiem jest, będzie dużo łatwiej. No i jeszcze warto dodać, że na normalu gram, a dużo ludzi preferuje granie na koszmarze w tą grę. No ja, sami wiecie. Może na live'ach. O, na live'ach będę grał na tym, na, e, <laughs> na koszmarze, bo tam wiele osób jak lubi, jak ja się wkurzam. No to może na live'ach kiedyś sobie na tym koszmarze zagram, ale tutaj nie będę się stresował w kampanii. Dobra, umieraj. Oho, słyszę tego kolegę różowego. Pięknie dostał. Ty też dostaniesz krwawego ciosu. Jak miło. Dobra, pod altem mam płomienny wybuch. Umieraj. Umieraj. Ciebie przekroję. Ciebie e, <laughs> zabiję. E, no i dobra, powiem wam, że całkiem spoko nam tu idzie. Za Doomem się stęskniłem, nie ukrywam. Ale jak nie mam chęci, to nie gram po prostu, więc nie zmuszam się do grania, kiedy nie chcę. Ciebie zabijemy sposobem. Przeskoczymy nad nim i pięknie w ogonek, i pięknie w ogonek. Gdzie on jest? Ty. Myślałem, że się zbagował. Umieraj!
<laughs> Dobra, wyrzutnia rakietek. Dobra, chodź tutaj. Dostajesz łepetynę. Jak widzicie, w prawym górnym rogu mamy pięć żółtych pasków. Żółte paski tylko i wyłącznie w tej grze oznaczają to, że będziemy mieli tutaj walkę z bossem w tej lokacji. Więc nie będzie tak łatwo pokonać Digaranaka. Dobra, ciebie zabiję. Dawno nie grałem, więc jeśli miałbym słaby movement podczas walki, to wybaczcie. Czekajcie. Może uda mi się bez krojenia znaleźć amunicję do tego, do shotguna. Moment. Chyba nie za bardzo. Dobra, kroję cię. Czekajcie, co ja miałem? Ja miałem to. Okej, okej. Umieraj. Kroimy go. Do widzenia panu. A no tak, ja mam jeszcze wyzwania, tutaj zapomniałem. Zabij jedną granatową grupę trzech demonów, użyj stacji automapy, znajdź kolekcjonerski album. No dobra. To jest grupa trzech demonów. No nie. O, udało się. <laughs> Udało się na miejscu. Dobra, ciebie zabijemy. Czekajcie, zabij... Co tam było? Aha, myślałem, że to jest arachnotronem, bo mi się chyba pomyliło. Użyj stacji automapy i znajdź kolekcjonerski album. No to bardzo proste wyzwania, tutaj się nie trzeba wysilać. Ale później będą takie wyzwania, że no trzeba będzie się skupić. Siema. Dostaniesz z wyrzutni rakiet. O, uwaga. Do widzenia panu. Niemiłemu panu. O kurde, harapy. Pięknie, harap zginął. Znowu ten <clears throat> piekielny rycerz. Umieraj. Do widzenia panu. Ciebie przekroję, stary. Żółtooczny kolego. Ktoś jeszcze, ktoś jeszcze? Gargulec. Do widzenia panu. Jeszcze gargulec? Widziałem gdzieś tu gargulca jeszcze jednego. Nie, to jest jakiś dupiany demon. Nie, chyba coś tam jeszcze jest. O jest, proszę bardzo, kolejny gargulec. Schował się przede mną, schowany. Będzie tu jeszcze jakiś dupiany demonik, taki wiecie, do sobie uzyskania troszeczkę amunicji. Chyba nie.
Tu mamy sekret. Dobrze pamiętałem, że to jest sekret. Mam na apteczkę, ale chyba amunicji więcej tu nie ma, więc darujmy sobie to. Mamy troszeczkę pancerza, jeszcze tam sprawdzę, bo tam nie sprawdzałem. Nie, tylko amunicja wszędzie i życie. Amunicja do tego, do karabinu plazmowego. Ominąłem coś? Nic nie ominąłem. Lecimy dalej. Tutaj pamiętam był wpis do kodeksu, a dokładniej to tutaj. Możemy sobie poczytać o bazie łowca zagłady. No pięknie to wygląda, no pięknie. Możecie sobie to przeczytać. Mi się szczerze nie chce zagłębiać w tego lora. Najbardziej interesuje mnie czarny pan.
Znaleźć kogoś, kto byłby wart Slayera. Ale raczej się nie zawiedzie.
Mhm. Dobrze. To pokaż tego frajera, którego życiorys zaraz zakończę. No tak jak mówiłem, najbardziej mnie interesuje czarny pan, a czarny pan wiąże się z dodatkiem Ancient Gods, bo ja w tego Eternala, ile ja tego, to jest siódmy raz, kiedy tego Eternala przechodzę i do tej pory nie kupiłem dodatków. Czekałem trzy lata tylko po to, żeby nagrać te dodatki. Tak, jestem takim wytrwałym youtuberem, cierpliwym bardzo. Więc interesuje mnie najbardziej ta cała historia, lore. O, to jest chyba ten frajer, z którym będziemy walczyć. Łowca zagłady. Czyli nasz pierwszy bosik. Mam automapę. Interesuje mnie czarny pan w dodatku Ancient Gods. Tyle mam do powiedzenia. W Eternala tyle grałem, że już przesiąkam tą fabułą, naprawdę. Tu mam iść? Nie, stąd przeszłem, to idziemy tam. Teraz pamiętam, chyba będą takie etapy na, na dworze. Dokładnie. A tu mamy chyba Kakodemona, z tego co pamiętam. O proszę, mamy grób. To jest grób. To jest taki grób, w którym w ogóle jak to wygląda, to jest taki... To mi strasznie przypomina z, z D C, takie były takie statki. Był taki antagonista, chyba Brain jak się nazywał. I były tam takie statki. Nie! <laughs> Shit. Ja mogę tak po prostu tam doskoczyć? <laughs> Nie mogę. A myślałem, że bez tych, tych, tych wspinaczek uda mi się. Znaczy tutaj bym mógł na spokojnie doskoczyć, ale tam już po prawo raczej nie. Czy tam był jakiś sekret? Nie było w ogóle jakiś duży poziom. Kurde, znowu będę musiał to dzielić na dwie, trzy części. No dobra. Lecimy przed siebie. Tam na dole jakiś wir, jakaś czarna dziura. Zatura to czarna dziura. Siema.
Do widzenia panu. Siema. Do widzenia panu. Spaghetti Demon. Jest taki mem, gdzie ten kakodemon jest w sosie spaghetti. Ktoś nie wiedział, o co chodzi. Czekajcie, mi się coś pomyliło. Aha. Mhm, no dobra. O, świetnie. Zabiłeś mi moich kolegów. Chodź tutaj. Czekajcie, bo do stu procent też jest ważny arsenał. Co ja tu muszę zrobić? Aha, arachnotron. No spoko, pierdolę na razie. Mm, zabicie demona hiperautomatem. Dobra, to co, kupujemy ten hiperautomat, jest zajebisty. Ruch z pełną prędkością w trybie hiperautomatu. Ulepszamy go na maksa. Zobaczymy, co tam potrzebujemy. Zabij następną liczbę różaków z wykorzystaniem hiperautomatu. Widzicie, i dobrze, że to ulepszyłem. Będziemy się teraz tym bawić. No tylko, że amunicji do super strzelby nie będę miał. Tam jest runa kolejna. Niczego nie ominąłem? Nie. No nie no, nie miałem odskoku. No chodź tutaj. A to się pierdziel. Dobra, odnowił nam się odskok, czyli lecimy teraz tu. Gdzie teraz? Lecimy teraz tu. I tu. No nie, no bez jaj. O kurde. <laughs> Nie udało mi się. Czekajcie. A, ono mi się tu wysuwa. No dobra. Bierzemy ammo. A proszę bardzo, mamy Zewłoka. Jest to kolejny demon, z którym będziemy się pojedynkować. Demon, który usilnie próbuje nam stawić tarczę przed czołem. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Czy tu jest jakiś... To jest kolejny dobry moment, żeby wykorzystać mistrzostwo jakieś. Ja nie mam punktów znowu, bo wydałem wszystko. A. No dobra, to się palcie. Do widzenia. No jest bardzo łatwy do pokonania, wystarczy mu te wieżyczki zniszczyć. A ty giń. To jest właśnie zewłok. Albo zwłok, jak to woli. <laughs> Ale to było suche.
O nie, najgorzej. Fuck. E, tam był sekret na górze. Tam. Jeżeli się nie mylę oczywiście. No bez jaj. No, mamy znak zapytania. Jest to album. O nie, to nie jest album, to jest utracona dusza. A wydaje mi się, że to był album, więc chyba te sekrety się losują. To jest jedna z moich hipotez takich. Z dupy. Czekajcie, tu była... Runa jest na górze, notes też jest na górze, czyli znowu muszę się wrócić. No bez jaj. Dobra. Dziubaj tam. No nie, chciałem tam skoczyć, żeby sobie skrócić trochę trasę. Wiecie, o co chodzi, żeby się tu dostać. No. Czemu wcześniej tego nie zrobiłem? Dick Ranak. O, spoko, mamy tego demona. No on był kiedyś człowiekiem, ale wiecie. Zmienił się w demona. Znaczy zmienił się, no ogólnie to... On jest chyba nieśmiertelny i się tak zmieniał, to takiego, wiecie, jak demony, nie? To nie było nigdzie chyba fabuła, że on się w demona zmienił. Dobra, po zabójstwie chwał... Wiecie co? Jest taka jedna umiejętność, którą widziałem w Doomie dwa tysiące szesnastym, chcę sobie ją tutaj kupić. To jest... Zwiększa kontrolę nad ruchem, gdy jesteś w powietrzu. Świetnie się z tym gra. Szybsze wykonywanie zabójstwa. Mech, to mnie tak nie interesuje. Chcę sobie to kupić. Ubrało mi to? O, patrzcie, jak fajnie. <laughs> Fajnie, fajnie. Dobra, moi drodzy. W tym miejscu sobie zakończymy tą pierwszą część przygód w misji Baza Kultystów. Przed nami jeszcze trochę. Myślę, że sobie tak podzielimy to na trzy części, takie dwudziestominutowe. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dzisiaj wam to wrzucę. No i co? Rozkręca się Doomik. Będziemy sobie do niego tak stopniowo wracać. Ale też jest Far Cry. Nadrabiam teraz te wszystkie gry. Więc no, mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się i cześć!